Co oznacza dla Pani tytuł ambasadora kultury wprost, osoby tak wiele razy odznaczanej najwyższymi honorami w naszym kraju?
To jest wielka satysfakcja. Jestem ciągle mała dziewczynka, która się dziwi, jak dostaje nagrody. Także jak rzeczywiście coś takiego się dzieje, to ja to bardzo przeżywam, bardzo jestem wzruszona i zawsze się zastanawiam nad tym, dlaczego ja tą nagrodę dostałam. Ponieważ wydaje mi się, że jeszcze mogę lepiej, więcej i dlatego dziękuję bardzo za tą nagrodę. To wielka przyjemność, naprawdę. Ja to szalenie doceniam. Dziękuję.
Pani Małgorzato, kiedy rozpoczynała Pani swoją przygodę z Teatrem Sabat i z rewią, nie zastanawiała się Pani, czy to wypali we współczesnym świecie?
Oczywiście, ale tak byłam pewna, że wypali, <laughs> ponieważ wcześniej jeździłam po świecie z Sabatem i wszędzie się podobaliśmy, na każdym kontynencie. Więc sobie pomyślałam, że nie mogę się nie podobać we własnej ojczyźnie, w swoim kraju. I po prostu po trzydziestu latach pracy na świecie, jak przyjechałam, powiedziałam, otwieram swój teatr. Na początku próbowałam gdzieś gościnnie występować, ale stwierdziłam, że nie, bo on musi po prostu od wejścia mieć atmosferę, wszystko musi być w stylu rewiowym, najlepszej jakości. Trochę jak przed wojną, trochę jak dzisiaj Moulin Rouge czy amerykańskie teatry. Więc po prostu powiedziałam, nie może mi nie wyjść i rzeczywiście zostawiłam swój dom, który wcześniej wytańczyłam jeżdżąc po świecie i wzięłam wielki kredyt i z zrujnowanego kompletnie teatru kameralnego stworzyłam piękny teatr Sabat, który już ma dwadzieścia pięć lat, z którego jestem dumna, do którego przyjeżdża cała Polska i Europa. Także udało się.
Dzisiaj jest Pani ambasadorem, ale chyba Pani zawsze była tym ambasadorem kultury. Nawiązuję do tej nagrody przyznanej dzisiaj przez Wprost. Co to dla Pani znaczy? Wyróżnionej Złotą Glorią Artis, Złotym Krzyżem Zasługi osoby bardzo, bardzo uhonor- często uhonorowanej w, w kraju.
Dla mnie to bardzo dużo znaczy, bo rewia to nie jest łatwy kierunek. Przede wszystkim ja muszę mieć znakomitych artystów, profesjonalistów, żeby nie powiedziano mi, że ja mam teatr szmirowaty. W związku z tym to wielka odpowiedzialność, żeby rzeczywiście poziom tego teatru był tak wysoki, żeby można było porównywać do każdego rodzaju teatru i bez żadnego kompleksu go prowadzić. I tak to jest. Ja mam znakomity balet, zresztą zawsze miałam, bo mój balet dał mi karierę światową. Mam znakomitych artystów, którzy i tańczą, i śpiewają, i są to osoby, które kochają mój teatr, ponieważ ja Jak nie artystę mam, to on musi zakochać się w moim teatrze. Jeśli się nie zakocha, to nie ma sukcesu. Więc ja mam taką grupę fantastycznych osób, którzy odchodzą wtedy tylko z mojego teatru, jak coś się naprawdę dzieje, ale na ogół współpracuję latami z moimi artystami, są wspaniali, bardzo profesjonalni, bo balet to po szkole baletowej ja innych tancerek nie angażuję. No i oczywiście artyści, którzy śpiewają, świetnie się ruszają i są bardzo dobrymi aktorami, którzy świetnie współpracują z widownią, bo to jest teatr inny. Tu jest taki teatr, że po spektaklach my często schodzimy na, do publiczności i wtedy mamy ten cudowny kontakt z publicznością, inny niż w każdym innym teatrze. Także stworzyłam takie miejsce, jak sobie wymarzyłam, jak chciałam.
Artyści i pracownicy muszą kochać, ale chyba i widzowie kochają ten teatr, chociażby może w nawiązaniu do tego, o czym pani mówiła, do tego sentymentu, do tego ciepłego spojrzenia w dawną Polskę.
Znaczy tak, bo przed wojną takie teatry kameralne były bardzo popularne. I takie Ordonka, Dymsza, no wiele wielkich artystów przedwojennych pamiętamy do dzisiaj. Więc y, rzeczywiście ten rodzaj teatru jest teatrem trudnym, ponieważ tak jak powiedziałam, tancerka musi tańczyć, świetnie się ruszać i pięknie wyglądać. To samo jest z artystami. Artyści również muszą się świetnie ruszać, mieć świetny kontakt z publicznością i znakomicie śpiewać. Także z, z, z taki, znalezienie takich artystów nie jest łatwe, a później utrzymanie również jest trudne, bo jest to teatr oczywiście z, sam na siebie musi zarabiać od A do Z. Więc tak to jest, ale dajemy sobie radę.